Dzień dobry Państwu. Bardzo jestem wdzięczny za więcej niż pozytywny odbiór mojego pierwszego komentarza, a także za podpowiedzi, jakimi tematami powinienem się zająć w najbliższym czasie. Obiecuję, że może nie od razu, ale te sprawy na pewno w programie Prosto z pomostu się znajdą. I jeszcze jedna wstępna uwaga. Chodzi o ten kubeczek. Wielu z Państwa się bardzo spodobał. No i pytacie, jak można wejść w posiadanie tego typu przedmiotu. Ja otrzymałem go w prezencie już jakiś czas temu z Instytutu Pamięci Narodowej. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy ta instytucja w dalszym ciągu tego typu kubeczki posiada, czy nie. No ale jeżeli szukać, to ewentualnie tam. A teraz do rzeczy. Opowiem dzisiaj Państwu o sprawie, którą żyje pół Polski, no i w odniesieniu do której, jak zwykle, wypowiadanych jest wiele bzdur, <laughs> szczególnie z perspektywy Warszawy. Trwa festiwal spekulacji, czy to przez Krzysztofa Jurgiela Prawo i Sprawiedliwość straciło władzę w województwie podlaskim, w Sejmiku Wojewódzkim, czy nie przez Krzysztofa Jurgiela. A to jest moim zdaniem kwestia drugorzędna, bo w tym przypadku mamy do czynienia z działaniem dorosłych osób. Jurgiel mógł im sugerować, jeżeli sugerował pewne decyzje, no ale nie mógł im niczego kazać. To te osoby podjęły, wydaje mi się, autonomiczną rozgrywkę, no i finał jest, co tu kryć, kompromitujący dla PiSu, no bo tę władzę stracił. Przypomnijmy, że ta partia bardzo wyraźnie wygrała wybory do Sejmiku Wojewódzkiego, wybory, które odbywały się w kwietniu. No ale kiedy metodą D'Hondta policzono, jak to przekłada się na mandaty, to się okazało, że jest ich dokładnie połowa, czyli piętnaście trzydziestoosobowego sejmikowego składu. Ja od lat twierdzę, że PiS uzyskuje wyniki gorsze od potencjału w tym województwie. Przy dobrych listach i dobrej kampanii wydaje mi się, że te dwadzieścia, około dwudziestu mandatów w sejmiku to jest wynik, na który to tę partię, to ugrupowanie stać. Zwróćmy uwagę, Całe byłe województwo łomżyńskie, które jest obecnie w województwie podlaskim, jest praktycznie propisowskie. Do tego dochodzi Białostoczyzna, częściowo Białystok, ale tak mocno częściowo, Augustowszczyzna. No, PiS ma trudniej, no choćby w takich miastach jak Suwałki czy Sejny, czy w ogóle w tych rejonach, gdzie dominuje ludność białoruska. Dodatkowy głos w, obecnie w Sejmiku miał zapewnić PiSowi Stanisław Derehajło, który obecnie reprezentuje Konfederację. No i ponoć się dogadali, co wcale nie było takie oczywiste, pamiętając atmosferę, jaka była pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdy mniej więcej ci sami działacze Prawa i Sprawiedliwości usuwali tegoż Derehajłę z ówczesnego zarządu województwa. Jednak okazało się to nic nie warte, bo Koalicja Obywatelska do spółki z Trzecią Drogą podkupiły dwie osoby z PiSu i stworzyły większość. W ogólnopolskich mediach wypisywano na ten temat niestworzone rzeczy. Ano na przykład takie, że PiS osiągnąłby lepszy wynik, gdyby nie zrezygnowano z działaczy typu Mieczysław Baszko. <clears throat> No, powiedzmy. To były działacz P S L u, przypominam. I jemu głównie swoje problemy zawdzięcza suwalski P K S, bo to Baszko jako marszałek województwa wiele lat temu wymyślił połączenie P K S-ów działających w województwie podlaskim w jeden organizm gospodarczy. No i dzisiaj mamy to, co mamy. Suwalski P K S był świetną firmą, a teraz jest, no, delikatnie rzecz ujmując, byle jaką. Ale Baszkę zapamiętałem też z innej sytuacji. Zresztą znany był z różnego rodzaju wypowiedzi, znany jest. Gościł na sesji Rady Miejskiej Suwałk, jeszcze jako poseł, i zabrał tam głos. A właściwie nie wiadomo dlaczego. Mówił długo, nie do końca wiadomo o czym, ale jednej rzeczy nie zapomniałem. Otóż powiedział z entuzjazmem w głosie, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Polska wygrała wojnę z Sowietami, mimo że żołnierze nie dysponowali telefonami komórkowymi. Cenne spostrzeżenie, prawda?
Kiedy niedługo po ogłoszeniu wyników wyborów rozeszła się wieść, że działacze Koalicji Obywatelskiej wydzwaniają po radnych PiSu, proponując im transfer, byłem niemal przekonany, że kogoś namówią. I nawet miałem swoje typy i w jednym przypadku, niedługo powiem w jakim, to się sprawdziło. Mam na to świadków. No, około dwudziestu tysięcy złotych co miesiąc za pracę w zarządzie województwa na ulicy nie leży. Dawno, dawno temu jednym z haseł wyborczych Konfederacji Polski Niepodległej było hasło nie dla posad, lecz dla zasad. Dzisiaj nikt nawet nie próbuje tego powielać. No, to byłyby Himalaje hipokryzji. Zauważmy, że przez ostatnie lata niektórzy działacze PiSu w województwie podlaskim prowadziły mało zrozumiałą politykę dla ich elektoratu, taką politykę podlizywania się niechętnym im samorządowcom, no choćby prezydentowi Suwałk i niechętnym środowiskom. Te środowiska śmiały się, krytykowały, a ci się podlizywali. No, <clears throat> widać, trafiło na masochistów. PiS wchodził w też dziwaczne sojusze, jak choćby w Augustowie z burmistrzem, który nie dostrzegł niczego niewłaściwego w wynajęciu miejskiego pomieszczenia na spotkanie grupy Granica, tej grupy Granica, czy na nadanie domowi seniora imienia Jana Pawła drugiego. Burmistrz się na to nie zgodził. I cisza. No jeśli dla członków PiSu papież nie jest największą świętością, czymś nad, na czym ta partia buduje całą swoją tożsamość, no to coś tu chyba nie gra. Ja rozumiem, że partia władzy zawsze przyciąga karierowiczów, ale w województwie podlaskim przyciągnęła ich chyba zbyt dużo, a żadnej weryfikacji, ja przynajmniej nie słyszałem, nie było. Najciekawsze jest to, że te osoby PiS reprezentują wciąż. No, ciekaw jestem, jak długo. Jak się synekury skończą, to przestaną pewnie reprezentować. Poza tym listy w wyborach do sejmiku ułożono tak, by nie tyle wypadła najlepiej cała partia, lecz poszczególne osoby. No bo wiadomo, że jak zdobywasz bardzo dużo głosów, no to jest to jakaś przepustka do zajęcia intratnego stanowiska. Dodatkowo w okręgu suwalsko-augustowsko-sokólskim na jednej liście znalazło się aż czterech reprezentantów Suwałk. No oczywiście po to, by nawzajem zabierali sobie głosy i nie zaszkodzili liderowi listy.
A w dodatku wiele osób bardzo mocno zasępiło się, widząc w tym zestawieniu nazwisko suwalczanina Leszka Lewoca. W poprzednich wyborach samorządowych założył on ugrupowanie pod nazwą Suwalskie Porozumienie Prawicy. Powstało ono właściwie tylko po to, by zaszkodzić PiSowi. No i ja się tak zastanawiam, kto układał obecnie listy tej partii? Jakaś piąta kolumna z Koalicji Obywatelskiej? Jak wiadomo, za miejsce w zarządzie województwa PiS i swój elektorat zdradzili Wiesława Burnos i Marek Malinowski. Słyszałem takie wypowiedzi, że przecież to nie jest zdrada. To co w takim razie jest? Podkreślam, zdrada nie tylko partii, ale i elektoratu. A czy gdyby nie PiS, to świat wiedział, kim są wspomniane osoby? Czy by nie wiedział? Bo mam wątpliwości. Ja zresztą uważam, że tego typu praktyki powinny być ustawowo zakazane. Ludzie głosują w pierwszej kolejności w wyborach sejmowych na Koalicję Obywatelską, Prawo i Sprawiedliwość, Trzecią Drogę i tak dalej, i tak dalej. A dopiero potem wybierają nazwiska. Zmieniasz po wyborach ugrupowanie, tracisz mandat i tyle. A co do kogo się nie pomyliłem, gdy rozeszła się wieść o telefonach do radnych Prawa i Sprawiedliwości? W stosunku do Wiesławy Burnos. Ona znajdowała się w czołówce tych, co to się ze wszystkimi bratali. A już szczytem, szczytowym jej osiągnięciem była wizyta na festiwalu filmowym w Suwałkach, gdzie pojawiła się też Krystyna Janda. No, Janda, jak wiadomo, na ten PiS pluła publicznie wielokrotnie. Panie ze sobą tam rozmawiały, mają wspólne zdjęcia, no po prostu sielanka. Każde wytłumaczenie jest dla Wiesławy Burnos dyskwalifikujące. No bo jeśli nie wiedziała o tego typu zachowaniach Jandy, no to powinna zająć się uprawą ogródka, a nie polityką. No a jeśli wiedziała, no to już w ogóle dramat. Jeszcze pamiętam taką sytuację z dwa tysiące osiemnastego roku, po poprzednich wyborach samorządowych, też wygranych przez PiS. Zarząd województwa, pisowski zarząd województwa został ustalony i zaakceptowany przez partyjną centralę w Warszawie. Wicemarszałkiem miał być reprezentujący drugie pod względem wielkości miasto w regionie północno-wschodnim suwalczanin Romuald Łączkowski. On już nawet wynajął mieszkanie w Białymstoku i jechał tam z walizkami.
No i wtedy doszło do buntu części radnych PiSu. Właśnie zażądali stanowisk w zarządzie województwa, grożąc, że przejdą na stronę opozycji. Ostatecznie Łączkowski do zarządu nie wszedł, a jedną z beneficjentek nowego rozdania była właśnie Wiesława Burnos. W nagrodę za całokształt twórczości ponownie znalazła się na liście PiS. Dzisiaj bawi mnie wielkie zaskoczenie niektórych polityków tej partii, że doszło do tego, do czego doszło. Widać musiało, skoro doszło, że zacytuję rozmowy kontrolowane Sylwestra Chęcińskiego. No ale nie ma tego złego. Przynajmniej szeregi wam się oczyszczą, bo ci wszyscy karierowicze pójdą sobie w diabły. Oczywiście do następnych wyborów, a potem znowu wypłyną kosztem ideowych działaczy. Jeden z najbardziej zagorzałych w całym województwie podlaskim pisowców, jakiego znam, Marcin Kleczkowski z Augustowa, w ogóle nie znalazł się na listach partii podczas tegorocznych wyborów samorządowych. Zabrakło dla niego miejsca, a dla karierowiczów jak najbardziej. No niestety, gdy tak się postępuje, to później już niczemu nie można się dziwić. To tyle na ten temat. Zapraszam Państwa za parę dni na rozmowę poświęconą wyborom do Parlamentu Europejskiego, które mogą okazać się ważniejsze od tych sejmowych, o samorządowych już nie wspominając. Pozdrawiam serdecznie i jak zwykle proszę o subskrybowanie tego kanału.